Patrzcie, już nadchodzą! Koniec ze mną! Co ja mam teraz zrobić?
Przestań marudzić, Limonko. Nie zachowuj się jak księżniczka.
Księżniczka? Już wiem! Może odegramy zeszłoroczną sztukę Księżniczka kontra potwór.
Co o tym sądzisz?
Wyglądasz naprawdę strasznie. Tym razem tata na pewno się przestraszy. Chodźmy!
Aha.
Jesteś bardzo śmieszny, Kruczku. Przebrałeś się za mikroba, żeby przestraszyć moją czkawkę.
Ale ja jestem potworem, a nie mikrobem.
Zdecydowanie wyglądasz jak mikrob. I w dodatku taki śmieszny mikrob.
Ale niestety ten mikrob nie pomaga i narobię wstydu Limonce w szkole. Przykro mi, a wszystko przez tę moją czkawkę.
To nic. Jesteś najfajniejszym tatą, nawet z czkawką. Kiedy masz czkawkę, odstraszasz nawet najgorsze mikroby.
Hej, hop, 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 mikrob! Hop, mikrob!
No właśnie!
Co robimy?
Wyjdę na scenę razem z tatą, Kruczku.
Jak? I po co?